Nie no, wtedy też miało sens.
A, okej. Nie.
Dużo mniejsze, ale miało.
Dużo mniejsze, ale miał.
Labcoat, Labcoat, no way.
Nailhead. Strzela tymi.
Why, no, ile to gówno zadaje, to wszystko strzela, proszę to zabije.
Ja to gówno ma HP pisać, nie?
Co to jest?
To co?
Piła łańcuchowa?
O, dzięki.
Ej, no kurwa, no dawaj, to ja czemu wy mi wszystko kręcicie, co to będę?
No tak też można.
Ale tu będzie...
Stawiajcie banery, jeśli macie, co nie?
Ej, kurwa, no gościu, na chuj to otwierasz, Bałwi?
Ale jest jeden, który przychodzi przed siebie, właśnie chciałem powiedzieć to.
Brawo, Bałwi, brawo, Bałwi.
Ja? Co ja?
Nie, on się zrespił na nas przecież.
No bo otworzyłeś drzwi, debilu.
Przecież on się zrespił na nas.
Jakie drzwi?
Ale jeszcze przed tym jak to coś się zrespiło, to jeszcze Bałwi drzwi otworzył.
Chuj mnie to przed.
Chuj mnie, co było przedtem.
Dobra, ale czemu już go nie ma?
No bo zabił nas wszystkich, sobie uciekł.
Nie no.
A co z niego leci?
Czemu wy zginęliście?
Tak ważnego.
Czemu wy zginęliście?
A.
No, coś leci, wiesz, na pewno.
200 obrażeń, fajnie.
O, Broken Bat Wings.
A co z niego leci? Takiego ważnego.
O kurde. Ale mam staffa dla summonerów.
Ej.
Sword z niego drop. Jest OP.
Jaki sword?
No coś takiego fajnego. Jak dropnę, to zobaczysz.
Materiał.
Okej.
700 obrażeń na sekundę.
No nie wiem, no nie wiem, Bawi, no nie wiem.
Jest matron, jest matron, jest matron.
Kurde.
Gdzie? Nie, nie widzę go.
Zganik na kolorka.
Nie widzę go. Where? A tutaj. Siema.
Kurde, jak zleciał.
12 tysięcy.
A ja teraz jest jakiś lamus, ty. A ty mnie straszyłeś.
O.
O kurde, środa zabrał. Dawaj to, no dawaj to.
<laughs>
O, to.
No dawaj to.
<laughs> PvP, co ty sobie myślisz? Robię Terra Toilet.
<laughs>
Robię Terra Toilet.
Robi Terra Toilet, no dobra, no to ci akurat.
Terra toilet. Właśnie.
No tylko wtedy, ale wtedy wszyscy umarliście, okej?
No i co z tego?
Dobra.
No ale też umarłeś. Hipokryzja.
Kurde!
Co?
Dobra, idzie kurwa kłosik.
O! O! Masz to!
Skończyło się.
Ej, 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 dobra, ale da się jakieś te zbrojki lepsze, bo ja nie chcę tak ginąć co chwilę.
No są, teraz po Splantera będziesz miał na Moonlorda zbroję do zdobycia.
Ej, dobra, trzymaj, na Terra Toilet.
Jej. Jak ją zdobyć? Ja chcę już teraz.
Musisz mieć dużo grzybów tych niebieskich.
To jest fajne.
No mam z 300.
Mam 800 w skrzynce drugiej.
No i co z nich? No i z nich mogę wytworzyć?
Teraz musisz kupić od grzybiarza takie coś jak Autohammer, co nie?
A, Autohammer, dobra, lecę do niego. A nie, bo podczas tego eventu się nie da, dobra.
Teraz już nie ma tego eventu. Się skończył.
A, to super. To lecę do niego.
I sprzedać te Broken Hero Sword?
A.
Już to kupiłeś?
Proszę, co?
Już to kupiłeś od niego, czy...
Nie, Terra Toilet.
Ja ci niczego nie będę kupował już.
Terra Toilety.
Dobra, kupiłem to.
To te. Prosaków też.
Terra Toilet.
Dobra.
Dobra, niszczymy te groby.
Idziemy wytworzyć sobie nową zbrojkę, let's go!
Aha. Ja odwalam czarną robotę, nie?
Nie takie proste.
Gość.
Nie takie proste.
Ej. Już będę miał na Mulnorda zbrojka, ty co? No i co przy niej?
Jest takie proste. Musisz postawić autohammer.
No. Czekaj, muszę znaleźć moje grzybki.
Teraz potrzebujesz te grzybki połączyć w autohammerze z chlorofytem, żeby zdobyć sztabki.
Halucynki, gdzie jesteście? A, tutaj.
Szrumit. Szrumit będziesz miał.
A, to nie ma chlorofitu, no tak.
To łatwo z tobą, co nie?
Ej, oddaj mi, to by się nie przydadzą.
No, mogę ci dać oczywiście.
Oddaj mi, to by się nie przydadzą.
Ja też mam, ja mam to samo. Ja muszę kopać, muszę zdobyć inne. Muszę farmić w dungeonie.
No właśnie, no to mi oddaj te swoje, skoro musisz dać Johnie farmić.
Też na
Co to dla ciebie za różnica?
ci grzyby dać. A ja też potrzebuję chlorofytu.
No to grzyby mi daj.
Ja mam chlorofyt.
Grzyby mi możesz dać, co to za różnica? Dawaj grzyby.
Masz 800 grzybów w tej skrzynce tam.
Łapcie.
Której? Której skrzynce, bo znowu Bartek zagłuszył.
Zielonicowa sztabka za darmo.
Tam w tych materiałach na potki jest jakieś 800 tych grzybów.
Dobra, jednak wam nie dam.
Czy ja jestem ślepy, czy ja tych grzybów nie widzę, bo dosłownie ich tu nie ma.
Żelaza. Potrzebuję żelaza. Potrzebuję schowa.
Dobra. Nie, nie ma tych grzybów. Nie ma ich tu.
Rolka? No w sumie nie, masz już skrzydła lepsze.
Dobra, 18, 24 i 12. Tak? Tak. Nie, czekaj, bo tu jest jakieś... Bo tu jest maska, hełm i nakrycie głowy, które...
No to przeczytaj, które ci dają co.
Zwiększa obrażenia zadawane specjalną bronią dystansową o 15.
Różne te bomby, czyli rakiety i tak dalej.
Zwiększa obrażenia zadawane z łuku. Nakrycie głowy. Z grzybowej maski zadawane z pistoletu. O, chyba to. Maska będzie najlepsza.
Grał pistoletami to jak najbardziej.
No to nie wiem, czym będę grał, kurwa. Nie wiem, jaka broń jest najlepsza. No już na sam koniec.
Dobra, ja idę do dungeonu. Kto chce się ze mną przejść, bo tam mam razem.
Dobra, 12, 18...
Ja mogę iść.
12 plus 18, 30, 54 potrzebuję, dobra.
Musisz kierować.
Czyli 50, bo już zdobyłem 4.
Oj, patrz to, patrz co znalazłem.
Co to jest? Robaczek.
Złoty.
Okej. Batłak.
Złoty robak.
Dobra. Jedna pozytywna rzecz.
Uwaga, ostrożnie. Gdzie on jest? Tutaj. Ja go ani razu z tego nie trafię, to jest za słabe. Gdzie wy z nim odlecieliście, panowie? Ja muszę go trafiać.
Ja lecę w powietrzu sobie.
Chodź tu.
Gin.
Ja nie będę nigdzie chodził, ja muszę stawać, żeby lepiej strzelać.
To nie chodź.
Dobra, na mapie widzę.
Dobra, trafił mnie.
O nie, trafił cię. A to nie jest tak, że ja tankuję damage'a sporo od was? Nawet jak was trafi?
Pewnie tak. Pewnie tak.
Mam Hero Shielda.
Nie wiem. Chyba dzielisz z nami tego, chyba dzielisz z nami defensa albo coś, nie jestem pewien, jak to działa.
On tak coś działa. Damage chyba było, stało.
Dobra. Trochę wam pomogę tutaj, o. Książę Rybok?
Kurde, on nie był...
Czy on się nazywa Książę Rybok po polsku? Tak, Książę Rybok się nazywa.
Tylko to jest... To jest taka... I połowa już. S?
Ten ziomek nie był post-plantera? Znaczy post-golem?
Był.
No mógł być. Łatwiej by było. O kurde, 180.
Kurde, dobra.
Leczę tym razem.
Stary wstał.
Gdzie wstał? O kurde!
U mnie.
Dobra, nie spodziewałem się tego, okej?
Nie przeżyjesz, prawda, Bałsi?
Ej,
Bałwi.
Jak mi...
używacie jakichś boostów? Tak z ciekawości.
Tak, ja tam, ja jakieś tam losowe miałem.
Nie, co wy? Żadnych.
Bo ja kompletnie o tym zapomniałem, że można używać boostów.
Żadnego nie użyłem.
No.
Kurde, akurat kiedy wziąłem boosty, to mnie zabił? Naprawdę?
Jak stanę się niewidzialny, to nie przestanie za mną lecieć.
Tak.
Będzie.
No co ty?
Tak myślałem. Barty, szybko!
Powiedz, że jesteś blue, powiedz, że jesteś blue. Nie jesteś blue!
Nie!
Nie jesteś blue!
Czekaj! Kurwa!
Nie wierzę, nie.
Pylonami! Szybko, no pylonami, kurwa!
Nie mogę pylonami do bossa, no.
Kurwa.
Dobra, przeżyj chwilkę, no.
Dołącz do blue. Dołącz do blue.
Daszuj, daszuj, daszuj.
Chuj.
Co ty robisz, no?
Nie wytrzymam. Nie, nie, no. Chłop do blue nie dołączył.
Jeszcze raz.
Jest!
Dobra, dasz radę, przeżyjesz tam.
Nie, nie przeżyję. On ma...
Uciekaj od niego, uciekaj od niego, uciekaj od niego, uciekaj. Kurde, no.
Kurwa.
No nie zdaszowało mi, no.
Jeszcze raz, było dobrze.
No bo mnie już nie ma.
Ale na mnie?
Czemu wy... Nie, czemu od razu krzyczycie, no.
Chodź tu.
Dawaj.
Chodź tu, wracaj, no, on się zrobi wkurzony, będzie gorzej.
Wiem, ale ja nie mam jak się odleczyć, więc chciałem trochę, wiesz, z nim pouciekać. Weź go trochę ten.
Faza.
Aha! Na mnie!
Wkurzyliście go. Wkurzyliście wielką rybę. Demona. Świnia.
Co? On się tepa?
<laughs> Rodo odpala go moda teraz.
No.
Aha.
No nie, no co jest?
Nie. No nie zdążyłem się tepnąć.
Ej, on dalej jest.
Kurde, no.
A, był przez chwilę jeszcze. Dobra, to idziemy do tego.
Wygląda jak crackhead, ale okej.
No, no, no.
To tam umrze, nie musicie się martwić.
Co to jest? To jest to coś, co go respi?
Ja mogę, proszę. Tylko platformę zróbmy.
Ej, zaraz umrzesz. <laughs> Gdzie zaraz umrzesz?
Tylko platformę.
Gdzie jest ten guzik? Dobra, widzę guzik.
Czekaj, daj mi się zregenerować. Daj mi się zregenerować. Ej, gościu.
Daj mi zniszczyć guzik. O, już go widzę. Dobra, zniszczony. Co tu jest? O, potki. Kolejne.
<laughs>
Dobra, kolejne.
Nie będę tego używał za często.
Dobra, nie widział.
Macie jakieś pochodnie?
Dobra, nie widział, nie widział. Jest safe.
Co?
Idziemy. No to co? Ma ktoś jakieś platformy do położenia tak chociaż tutaj?
Ty masz.
Mam 2,5 kafla, chcesz?
Gdzieś na wysokości tej pochodni tutaj, o.
Ty kładź. Mi się nie chce. Rzuciłem ci. Rzuciłem ci. O, kolejna skrzynka. O, zwiększa widzenie w ciemności przyda.
Oświetlam to. No i co ty robisz? Miałeś to usunąć. Leci na ciebie.
No wiem. Unik 500 IQ, a tak naprawdę nie wiem, co mnie obroniło nawet. Dobra. A co miałem usunąć?
Sus.
Gdzie jest ten guzik, bo ja tego nie widzę?
Już go skopałem. Byłem pierwszy.
O, to bardzo dobrze. Dobra, gdzie są te platformy?
Biorę meble, biorę meble. Biorę to, wezmę sobie to, wezmę sobie to, wezmę sobie to.
Dobra, ty będziesz kopał to czy nie? Ty będziesz robił tę
O,
Kurde, co jest?
platformę? Co za debil!
Kurde, co jest? Ja jadłem.
sorry.
Idiota!
Sorry, mistrz.
Dobra, w końcu będzie jakieś wyzwanie przynajmniej, okej?
Sorry mi! Ależ mi sprzed...
Buduj platformę w trakcie, dawaj.
No bardzo, na pewno mi się uda.
Ja mam agro, Buduj platformę.
Ale na mnie skoczył. Jak mam. Dobra, czekajcie, ja stanę.
A przecież ja mogę stać po prostu na tym haku.
No przecież ja muszę stać. Czekaj.
Wow, dał mnie.
800 obrażeń, ej.
Zmiana strategii.
To nie jest takie złe ten snajperka na boty.
Ale w sumie dobrze zrobiłeś, przynajmniej jest trudniej trochę.
No w sumie.
Najwyżej mnie podleczysz.
To jak tam sytuacja z HP?
Okay.
Ja mam fulla.
Trochę dostałem, ale się uleczyłem do maksa.
Ja mam fulla bez potek leczenia.
Czy mam, dobra, mam połowę HP.
Dobra.
O nie.
O, druga faza.
Ciało bi, w ciało bi. Wiktornex.
Ciało. Dobra.
No. Kurde, nie mogę biegać.
Ja cię odpocznę sobie chwilę. Odpocznę sobie chwilkę. O, dziękuję.
Dobra, odpocznij sobie.
Odpocznij sobie chwilkę. Dobra, on jest S.
Się daszuję w niego tam. To jest jakiś lamus.
Ej, dobra, on jest S.
A, bo głowa jego jest tylko baitem. Aha, bejcio. No i pięknie.
Sorki? Możemy jeszcze raz?
Nie, czekaj, no ja chcę zjeść coś, no chłopie, ja jadłem.
Czekaj! Kurwa, gościu.
<laughs>
A ty mi nagle spisz golema na ryju.
Skoro tak...
Mogę jeszcze z Beetle Huska zrobić. Skrzydła.
Dobra, no to skoro mamy tak...
Chyba?
Skoro tak nam łatwo poszło, to z Duke'iem chyba nam pójdzie jeszcze prościej, jak myślicie?
Co ty gadasz?
Co ty
<laughs>
Ty
gadasz?
Bekę cisnę przecież.
masz coś w głowie w ogóle? No, jest jedna odpowiedź chyba na to, walidna. A pierdziele. Czyż tym?
Wow, ale go niszczycie.
To jest tutaj ta druga platforma, to mnie przeszkadza. Jedną.
No jedną, no, bo wtedy by nie mógł skoczyć.
O, ej, przykuj mnie do rogu, jestem w rogu. Oj, umarłem.
Siema. Co tam, jak sobie radzisz?
Dzięki, Wiktornex, dzięki.
Za co ci... Za to mi dziękujesz?
Dzięki za potki.
Znowu to samo, czemu ja nic nie dropię?
Dzięki za...
Dobra.
Jest śmieszne.
To jest najwspanialsze, co powstało.
Siema.
Co ty tu robisz nagle? Co ty tu...
Co ty tu robisz, Piotrek Środa?
Dzięki za baga, dzięki za baga. I spadam stąd.
O.
A? Dzięki za potiony.
Dobra.
Fajnie.
Elo, elo.
Ile masz ich?
34, 26 i 5.
No to powinieneś zrobić.
No i nie mam.
Masz emblem.
A mi się bawicie, co?
Zrespił się czy nie? A, tutaj.
Ale to mało bije, ale to jest gówno. Dobra, to jest lepsze.
Ej, co tak wolno wam idzie?
Dobra, dzięki za potki.
Prościutko. Let's go. Dobra. O, no i mam przywoływacza. <laughs> Dobra.
Tyle przed Duke'iem musimy zrobić eventy, co nie?
No, przydałoby się. Tym bardziej dla Bartka.
Bo takie OP bronie można zrobić.
Tym nowym. Jezu, kto to respi?
Zrespiłeś.
Nie zrespiłem tego. Ja w baga swojego ten nacisnąłem.
Ja tym bardziej nie. Bo no widzisz, masz kontrol włączony i kiedy klikasz prawym, to klikasz guzik.
No. Nie klika, nie mam kontroli. A nie, jednak mam, dobra, nie mam tego.
X.
Dobra, potrzebuję tych dusz.
Teraz ja tu byłem. O, ale go zniszczyłem.
Potrzebuję tego, dobra.
Patrz to. On umiera. Patrz to, ja nie nic nie robię.
Nie rób tego, gościu. Potrzebuję teraz, o jest, mam.
Ej, już jest Co mój?
I co, mam to? I teraz mogę wytworzyć ten symbol niszczyciela, tak?
Tak.
Let's go. Kurde, znowu muszę coś zamienić, nie wiem co. Wszystko jest dobre.
To mam tylko 26 defensa. Co jest? Coś się zbugowało?
Dobra.
Po co ci defense?